W rzeczywistości miłość to nasza pierwotna natura. Nie można prawdziwie kochać, dopóki nie odkryjesz, kim jesteś. Miłość jest podstawą istnienia wszechświata i naszej natury, ale nie chodzi tutaj o miłość, o której często mówi się w codziennym życiu. Nie tę ludzką, ograniczoną, skupioną na relacjach czy uczuciach romantycznych. Prawdziwa miłość wszechogarniająca, kosmiczna energia, która podtrzymuje cały wszechświat. To nie uczucie, które należy idealizować czy wynosić na piedestał w ludzkim rozumieniu. To esencja życia, esencja całego bytu, która przenika wszystko, co istnieje. Miłość uniwersalna, nieograniczona, jest podstawą naszego istnienia i zobaczyć ją można w samadhi. Jaki wniosek tu można zrobić? Medytuj, jeżeli chcesz spotkać w swoim życiu prawdziwą miłość.